Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z szybkim przekazem od osoby, którą macie w serduchu na myśli, z którą nie macie kontaktu. Co ta osoba chce Wam powiedzieć w tej chwili, na to chwilę obecną. Za kilka dni, słuchajcie, będziemy mieli szybszy internet, bo wzięłam sobie, także mocniejszy, także wiecie, będzie więcej filmików, coraz więcej. Dobra, co chcesz jemu jej powiedzieć? Będziemy sobie nadrabiać z filmikami. Co chcesz jemu jej powiedzieć w tej chwili? Czekajcie. Myślcie sobie o tej osobie, o którą pytacie. Co ta osoba chce Wam powiedzieć? Strasznie rozgadana, słuchajcie, ta osoba jest. Zaraz wszystkie zaraz tam karty polecą. Czy jest jeszcze coś, co chcesz tej osobie powiedzieć? Co o Ciebie pytanie? Dobra, to lecimy z wiadomościami od tej osoby, słuchajcie. Wiem, naważyło się piwa, trzeba je wypić. Szukam takiego samego charakteru jak ja. Słowa bardziej bolą gorzej niż pięść, pamiętaj to. Poczekam na ciebie, aż zmądrzejesz, bo warto. Jestem zły, zła na ciebie. To weźmiemy, tu się wyrywają. Dajesz w kości popalić nieźle. Przy tobie czuję się bezpiecznie i sobą. Ranię cię, bo boję się, że ty mnie zranisz. W tamtej chwili nie obchodziło mnie to. Masz słodki uśmiech. Jestem już inną osobą. Jestem gotowy, gotowa na zaangażowanie się w coś poważnego, nie w coś na chwilę. Mam do ciebie ból. Moje ego i duma nie pozwala mi wyciągnąć pierwszej ręki na zgodę. Pierwszej. Nie mogę sobie z tym poradzić, jak mnie traktowałeś, traktowałaś. To ja wyznaczam poprzeczki i granice w tej chwili. Odpuszczam cię, bo nie mam na ciebie siły. Muszę cię sprawdzić, bo doszły mnie słuchy, że coś zmalowałaś, zmalowałeś, czyli wiecie, osoba trzecia. Nie możemy stać w miejscu, trzeba ruszyć naprzód.
Nic się nie zmieniłaś, nie zmieniłeś. Oczy powiedzą wszystko, pamiętaj. Dziwnie się czuję, gdy udajesz kogoś, kim nie jesteś, a ja to czuję. Czyli widzicie, ta osoba wam zarzuca coś. Kocham cię z całego serca, z całej duszy, ale nie mam na ciebie siły. Nigdy cię nie zostawię. Nie jesteś moją zabawką, kiedy to w końcu pojmiesz. Zdecyduj się w końcu, czego ty chcesz, bo mam mętlik. Nie mamy już szans. Chcę cię poznać bardzo chętnie. Udowodnij i zapracuj sobie na swoimi staraniami na moją uwagę i zaufanie na nowo. Tęsknię za tobą. Ciężko jest o tobie zapomnieć. Mam obawy co do przyszłości z tobą przez twoje zachowanie. Zobaczcie, jesteś moją bratnią duszą, połówką na całe życie. Rozpiera mnie ego i duma. Trzymajcie się, cześć.